Take a red boy, left my heart in your ashtray Sound of your voice, a lullaby made of bad days You feel that void, but what's the point? Cause you're moving on to the next stage I'm lifting your tea, roses, my glasses, we break the AC. the love. Witajcie na pierwszym półfinale 11 edycji Extra Vision Song Contest. Cieszymy się, że możemy Was widzieć. Dużo czasu minęło od ostatniego show. Dziś poznamy 10 państw, które otrzymają miejsce w wielkim finale. Nie ma na co czekać. Przed Wami stawka. Yeah! <laughs> My hands up, shake my body like a belly dancer. Two, three. Is she like? This. Is she like this? Mercredi, je crois au fantôme on en fait si Si j'ai de la chance, je verrai mort dans cette nuit Non, mercredi, je crois au fantôme on me en fait si Si j'ai de la chance, je you gotta break Of my mind, ain't gotta finally find ya. I need your love tonight to keep me satisfied. Twenty four seven, three six five. Niesamowite piosenki każda z nich to oddzielne dzieło, na które ktoś musiał poświęcić swój czas. To prawda, chciałabym, żeby wszystkie z nich dostały się do wielkiego finału, jednak to niemożliwe. Niestety, czas więc dowiedzieć się, kto pozostanie w walce o zwycięstwo. Przed wami oficjalne wyniki pierwszego półfinału 11 edycji Extravision Song Contest. Do wielkiego finału wejdzie 10 państw. Ogłaszane będą one w kolejności niepowiązanej z zajętym miejscem w półfinale. Pierwszym państwem w finale zostaje Rosja. Kolejny kraj, którego jeszcze nie żegnamy, to Irlandia. Następne państwo, które zostaje w konkursie, to Holandia. Kolejnym zakwalifikowanym państwem jest Liban. W finale powitamy także Kazachstan. Kolejnym zakwalifikowanym państwem jest Australia. Finału doczeka się także San Marino. Kolejnym państwem, które przechodzi do finału zostaje Rumunia. W finale dla państw z tego półfinału pozostały jeszcze dwa wolne miejsca. Jak myślicie, komu uda się zakwalifikować, piszcie na czacie. A więc kolejnym zakwalifikowanym państwem jest. Turkmenistan. I ostatnim państwem, które ujrzy wielki finał. Jest. Armenia. Prawo gratulujemy wszystkim zakwalifikowanym państwom tego sukcesu. Życzymy powodzenia w finale i oczywiście wygranej. Na dziś to wszystko. Dziękujemy za obecność i zapraszamy na drugi półfinał już niedługo. I'm so happy